Drodzy bracia i siostry, objawienie Pańskie, święto Trzech Króli. Komu właściwie Chrystus się objawia i jeżeli nawet, to co to znaczy dla nas? Wiemy, że ten dzień dzisiejszy, uroczystość, starożytne święto jest znakiem tego, że Chrystus przychodzi do wszystkich. Nie przychodzi do jednego narodu, przychodzi do każdego człowieka. Przychodzi także do pogan. I to jest to objawienie Pańskie. Dzień Objawienia Pańskiego jest dniem, kiedy w Kościele modlimy się i wspieramy dzieło misyjne Kościoła. Być może nas to zastanawia, dlaczego właśnie dzisiaj. Przecież ten nakaz misyjny Pana Jezusa brzmi inaczej i zawarty jest w innym miejscu Ewangelii. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu. A to jednak dzisiaj myślimy o misyjnej działalności Kościoła. To, co dzisiaj uderza w tych czytaniach, to niewątpliwie ruch. To, iż coś się dzieje, ludzie dokądś zdążają. Człowiek szuka Boga i otrzymuje nawet wskazówki do tego szukania, tak jak otrzymali mędrcy. Otrzymali bowiem słowo, i to nie byle jakie, ale słowo Boga. Otrzymali znak w postaci gwiazdy i wreszcie otrzymali także podpowiedź anioła, który przyszedł do nich we śnie. Często anioł przychodzi do człowieka w Biblii we śnie, tak jakby na jawie nie można było pewnych rzeczy wyjaśnić czy zrozumieć, albo człowiek byłby oporny, aby przyjąć to, czego Bóg oczekuje. Tak więc wyposażeni ruszają w drogę. Dzisiaj pierwsze czytanie z Izajasza również pełne jest tego ruchu, zaczynając już od pierwszego słowa, jakie żeśmy słyszeli: powstań. A więc najpierw trzeba w ogóle się ruszyć, najpierw trzeba wyjść z tego świata, w którym się żyje, wyjść ze swoich przyzwyczajeń, wyjść ze swojego egoizmu, wyjść ze swojego zaścianka. Jeżeli tego nie ma, to człowiek pogrąża się w melancholii i właściwie staje się człowiekiem, który nieustannie na wszystko i na każdego narzeka. A więc najpierw trzeba się ruszyć, powstać.
A jak się powstanie, mówi nam dzisiaj prorok Izajasz, to dopiero zobaczysz i promienieć będziesz, rozejrzyj się wokoło. Po co mamy się rozejrzeć wokoło, kiedy wstaniemy? Mamy się rozejrzeć za tym, co ma być sensem naszego życia i pielgrzymowania, a więc za samym Bogiem. Jego mamy najpierw szukać, ale kiedy wstaniemy i rozejrzymy się, zobaczymy, że wielu jest tych takich, którzy tak jak my idą i szukają Boga. Dzisiaj w Święto Trzech Króli, także w Gnieźnie, będziemy tego świadkami w sposób widoczny poprzez Orszak Trzech Króli. To jest właśnie odpowiedź na to słowo. Trzeba wstać, wyjść ze swojego domu, wyjść z pewnych granic swojego domniemanego bezpieczeństwa, wyjść do innych, rozejrzeć się wkoło i razem z tymi, którzy również szukają Chrystusa, iść ku Niemu. A więc powstań, zobacz i rozejrzyj się wkoło. Szukaj Boga. Dzisiaj to szukanie Boga polega na tym, że człowiek ma podjąć trud wędrówki. A więc to jest ta, można powiedzieć, druga strona misyjnego nakazu. Nie tylko idźcie i nauczajcie, a najpierw musicie sami mnie znaleźć. Bo jeżeli mnie nie znajdziecie, to co chcecie przekazać innym? O czym będziecie mówić? Najpierw musicie do mnie przyjść, sami musicie mnie poszukać, mimo trudności, jakie temu będą towarzyszyły. My również jesteśmy wyposażeni w Boże Słowo, jesteśmy wyposażeni w znaki, które Bóg nam daje, po to, abyśmy nie błądzili na drodze. Ale mamy też świadomość tego, że tak jak wówczas za pierwszym razem, tak i dzisiaj i przez wszystkie pokolenia, Chrystus jest tym, który jest przyjmowany i odrzucany. I ciekawe, że odrzucany jest przez tych, do których przychodzi, a przyjmowany przez tych, którzy się Jego nie spodziewają. I ta prawda powraca nieustannie, ciągle i jest zawsze aktualna. Szukać więc Chrystusa, tak jak mędrcy, kierując wzrok ku niebu. Kiedy Go znaleźli, oddali Mu pokłon. Ale na tej drodze, zanim Go znaleźli, spotykali ludzi, tak jak i my spotykamy ludzi i mamy także świadomość, że są to postawy wspólne wielu ludziom.
Najpierw mieszkańców Jerozolimy, którzy byli przerażeni tym, że Chrystus może coś zmienić, że Mesjasz może sprawić niebezpieczeństwo dla nich i dla ich dotychczasowego życia. Spotykamy Heroda, który wydaje się człowiekiem uprzejmym i uczynnym, jednak zamiary ma krwawe. I tak jest do dzisiaj. Niech nas nie zwodzą piękne słowa. Zawsze pamiętajmy o tym, że tylko dobre drzewo wyda dobre owoce. Po owocach ich poznamy, nie po słowach, nawet pięknych. Herod jest więc przedstawicielem tych ludzi, pełnych zakłamania. Wreszcie są uczeni w piśmie, ludzie mądrzy, wykształceni, oczytani, którzy doskonale wiedzą, kiedy Mesjasz przyjdzie, gdzie się narodzi, jakie znaki będą mu towarzyszyły. Tylko nie idą do Niego. Nie idą do Niego, bo nie mają wiary. Mają wiedzę, ale nie mają wiary. I takich ludzi spotykamy na naszej drodze, kiedy szukamy Chrystusa. Ale raz jeszcze są to postawy wspólne wielu ludziom i są obecne w wielu ludziach, także w nas samych. Dzisiaj o tym szczególnie powinniśmy pamiętać. I wreszcie odnalezienie Chrystusa, oddanie Mu pokłonu. Co to oznacza? Nie oznacza to przecież tylko tego, że w Nim uznaje się Mesjasza. Można powiedzieć, że kończy się na uwielbieniu Chrystusa. To jest ważne, ale niewystarczające. Oddać pokłon Chrystusowi, to znaczy tego Chrystusa, którego się odnalazło, zaprosić do swojego życia, zabrać Go ze sobą, aby On w tym życiu był obecny. W ten sposób ten hołd złożony Chrystusowi będzie hołdem rzeczywistym, prawdziwym, a nie tylko wypowiadanym słowem, a nawet modlitwą. To wszystko bowiem będzie niewystarczające. O takie więc, bracia i siostry, objawienie Pańskie nam chodzi, także w naszym życiu. Różnymi drogami kroczymy i nie jest to jedna droga, jaką idziemy, bo wielokrotnie gubimy się na tej ścieżce. Albo nie słuchamy słowa, albo nie dostrzegamy znaków, albo ulegamy ludziom, którzy sprawiają, że zbaczamy z tej drogi. Jednak zawsze na nią możemy wrócić, jeśli znowu będziemy słuchać Boga, Czytać Jego znaki i słuchać tych, którzy mogą nam pomóc. W ten sposób to objawienie Pańskie będzie dokonywało się w naszym życiu nieustannie i będziemy przyjmowali Go do naszego życia po to, aby był tam obecny, po to, aby nas umacniał, dodawał nam siły. Tylko w ten sposób możemy przeżyć dobrze tę dzisiejszą uroczystość. Amen.